Siema, z tej strony Karolesław, a dziś jest ze mną mój kuzyn Szymon.
Siema.
I dziś gramy w Shakesa. Dzisiaj odskoczymy 4 konta, bo jeszcze mojego kuzyna, więc widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy na Mr. Xie, odebrałem wartę. Sprawdzimy, czy coś tam w zbrojowni jest. Słabe, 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 o, lepsze. To kupujemy lepszy pas. Kapeluszek słabszy. Teraz może jakieś potki będą, coś na szczęście, ale chyba mam jeszcze na szczęście. Nie, nie mam żadnej potki. No przynajmniej się to na szczęście przyda. O, lepsze. O, lepsze rzeczy dzisiaj w ogóle, coś takiego idą. Gorsze, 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 gorsze. No tu nie ma, o, dobiłem 94, zapomniałem wam powiedzieć. Tutaj ktoś tam nas zaatakował. W gildii pewnie jakiś atak, to pominiemy to. Odeszłem na hamsterze z gildii i doszłem do gildii bitwa. Jakbyście widzieli, nie Szymon?
Tak.
No. Dobra, teraz zrobimy sobie karczmę. Myślę, że ten odcinek trochę dłuższy, bo będzie wszystko pokazywał. Nie, nie i też nie, więc bierzemy to najwięcej expa. Pójdziemy na lożki, chyba przegramy raczej, no, nie mamy już żadnych potek, wtedy mi lepiej szło z potkami. No, chwila ciszy. Pominę. O Boże. A karczma ustawiona, widzimy się na następnym koncie. Dobra, teraz będzie gadał mój kuzyn Szymon, bo jesteśmy na jego koncie.
Siemka. O, Odyniec.
Pomiń.
Przyjmujemy.
Spoko, już prawie przegrał. Ulepsz się może. Ja ci kupiłem nową tarczę, jak coś, i potki.
Dobra. Widziałem akurat.
I lepsze potki, okej. Jeszcze się ulepszy, jeszcze.
Dobra.
O, i klaser.
Dobra.
To też ci pisałem. No dalej, ty gadasz. Mów, co ulepszasz czy coś.
No. <clears throat> No, to zobaczymy, jaki to, gdzie jest ten Odyniec w klaserze.
Na razie tego. Nie, no dobra, nie trzeba szukać. Tutaj.
I co?
No i może wejść na lochy.
Dobra. Ale ja się na pewno przegram z Górem Nocy, chociaż nie wiem. Może wygram. No to
Pomiń może. No a tam.
widziałem, że z nim przegram.
Dobra, to rób karczmę i lecimy następne konto.
Dobra. Karczma. Co tam jest?
Głośniej.
Nic, nic.
O, popatrz swoje budki.
Uuu. Dobra, bohater.
Myślę, że tamte są lepsze, bo mają więcej pancerza, więcej wytrzymałości, a inteligencja ci niepotrzebna.
No.
Więc weź.
Karczma. To magiczny pierścień. Przyjmij.
Okej, i widzimy się na następnym koncie. Dobra, jesteśmy już na koncie kolejnym, na woju naszym. Odebrałem wartę. Wchodzimy sobie poczta, co tu? O. Dobra, nic sensownego. Tu zrobiliśmy już bitwę. O, dopiero niedawno uruchomiono serwer. Sprawdzimy sobie na początku od tego. Jest XXL na siłę, nice. 2 na zręczność, ale to też sobie... To nam na zręczność jest niepotrzebna.
Jakieś tutaj coś fajnego? Nie ma nic. Dobra, bierzemy. Z tego weźmiemy to, weźmiemy jeszcze na szczęście. Pójdziemy sobie na lożki, aligator ciernisty, może z połowę HP mu zjadę, a raczej nie. Spoko, 14 500 i widzimy się na łuczniku, co będzie już ostatnim kontem w naszym dzisiejszym odcinku. Jesteśmy na łuczniku, znowu nic nie robiłem z wartą. Chciałem wszystko tak zostawić dla was. Tutaj zbrojownia, gorsze, to, to, to i to, wszystko gorsze. W gabinecie magii mamy coś, no na siłę akurat nam się nie przyda. To możemy kupić i sprzedać, żeby dostać coś lepszego. Nie. A tu dostaliśmy brud, który też jest gorszy. No, jak widzicie, dostałem takiego epika fajnego, ale to już chyba widzieliście na poprzednim koncie. Niedługo pojawi się także poradnik zrobiony razem z Szymonem, jak grać łucznikiem. Tylko jeszcze na lochy, myślę, że... A nie, na nietoperza to nie. Chciałem sprawdzić go, jak mi z nim pójdzie. I... No i nieźle. 2, 2, to weźmiemy sobie. No i to był ostatnie konto w Szakesie. Myślę, że podobało wam się. Nara.
Nada.